No jak pan tak sobie jedzie samochodem po tych 10 latach, pan w ogóle pamięta tamten luty 2014? To były walentynki? Tak? Dokładnie wtedy było.
14.
Czy ten fakt, że to jest święto miłości, miał później jakoś wpływ na te 10 lat urzędowania?
To znaczy, ja muszę powiedzieć, że ja zawsze jestem otwarty do ludzi, bardzo kocham ludzi, bardzo lubię się spotykać i to tak też nie tylko z tymi, którzy zgadzają się z moimi poglądami, moją wizją, ale również z osobami, które na niektóre sprawy patrzą krytycznie. No,
Ale w sejmiku też zasiadają ludzie, tak?
tak.
Którzy podnoszą ręce, naciskają przyciski i głosują. No więc jak się marszałek odnajduje w tym?
To znaczy, to też rządzenie jest taką grą kompromisu. No nie można nawet, jeżeli ma się zdecydowaną większość czy większość w sejmiku, nie uwzględniać również wniosków opozycji.
Pan ma w ogóle jakieś zwierzęta?
Mamy dochodzącego kota, który albo śpi u nas też w nocy, albo melduje się 3 razy dziennie po to, żeby sobie zjeść od czasu do czasu, też sam nam coś przynosi.
O! A doświadcza pan hejtu?
Myślę, tak jak każdy polityk, każdy, kto zajmuje jakieś stanowisko, tego hejtu na pewno doświadcza.
Co piszą?
Różne rzeczy piszą, nawet człowiek nieraz dowiaduje się o sobie rzeczy, o których nie miał zielonego pojęcia, że
Co pan sobie tak myśli, że o, to mi się tak w zasadzie najbardziej udało?
jestem dumny tego, co udało nam się, z tego, co udało nam się osiągnąć. Pozycja Dolnego Śląska, wysokość wynegocjowanych środków unijnych, dostępność transportowa, bo przecież to, co robimy z kolejami, no jest ewenementem na skalę nie tylko ogólnopolską. To jest kwestia dróg, kwestia służby zdrowia. W 2014 oddawaliśmy szpital na Stawowicach. W tej chwili rozpoczynamy największą inwestycję chyba w samorządach, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, budowę nowego szpitala, Dolnośląskie Centrum Onkologii.
Bez tych decyzji nie byłoby tego szpitala. Czekaliśmy na ten szpital bardzo wiele lat i tak naprawdę dzięki temu, że panowie dali nam szansę realizacji jego, mam nadzieję, że w sposób niezwykły ułatwimy życie pacjentom onkologicznym w przyszłości.
Czekaliśmy bardzo wiele lat na te 10 lat marszałka Przybylskiego.
Pan marszałek to jest przede wszystkim człowiek, który łączy, a nie dzieli. To jest taka charakterystyka bardzo dobrego i wielkiego jak dla mnie człowieka. To jest także człowiek, który bardzo wiele poświęcił osobom z niepełnosprawnościami. Można powiedzieć w skrócie, że jest ojcem chrzestnym przynajmniej kilku bardzo ważnych ośrodków, w których brał udział, inicjował, no i wraz już z całą ekipą zbudował.
Sobie weźmy szybką kawę. Chciałbym zapytać o tę relację między obywatelem a marszałkiem, bo ludziom może się wydawać, że te sprawy załatwiane są już tylko na poziomie między urzędnikami. Dzień dobry. Dzień dobry. Co bierzemy?
Małą czarną, proszę.
Ja też poproszę. Jak to jest?
Znaczy ludzie są zaskoczeni tym, że mogą przyjść bezpośrednio porozmawiać. Co prawda do pierwszego spotkania dochodzi albo poprzez drogę mailową, ale najczęściej podczas różnego rodzaju spotkań. Mimo że obsługujemy klienta, samorządy, firmy, to jednak za każdą taką decyzją kryją się różnego rodzaju interesy czy losy ludzi i po prostu istnieje taka potrzeba, żeby wysłuchać ich. Staramy się załatwić różnego rodzaju problemy ludzkie.
No ale po 10 latach dalej panu chce się tego wysłuchiwać?
Chce mi się wysłuchiwać, chce mi się działać. Jeżeli mam informacje zwrotne, że to, co robi samorząd województwa, a przecież jesteśmy liderami nie tylko w Polsce, ale również w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o rozwój, poziom życia, to naprawdę chce się tego.
Bardzo długo współpracuję z panem Cezarym Przybylskim, znając pana Przybylskiego od 2001 roku, on był starostą w powiecie bolesławieckim.
Mogę tylko powiedzieć jedno. Jeśli chodzi o to, co było realizowane przez Sejmik Województwa Dolnośląskiego przez ostatnie lata i stosunek pana marszałka Cezarego Przybylskiego do tych rzeczy związanych z Górskim Ochotniczym Pogotowiem Ratunkowym, tak Grupy Karkonoskiej, jak i Grupy Sudeckiej, to mogę powiedzieć tylko jedno słowo. Dziękuję.
Czyli to tak z ulicy można po prostu przyjść do marszałka.
Można przyjść, dom jest <laughs> zawsze otwarty.
Jak kot.
<laughs>
Połasić się.
Jak kot, chociaż mam świadomość tego, że jeżeli ludzie przychodzą, to albo z problemami, albo z pomysłami.
Ja właśnie jestem w trakcie realizacji swojego wyzwania 365 triatlon, rekord Guinnessa. Wyzwanie możliwe do zrealizowania właśnie dzięki panu marszałkowi Cezaremu Przybylskiemu, który uwierzył w moje marzenia.
Przed 400 laty do Żurawiny z Bolesławca przybyła rodzina Haniwaldów, aby wykreować ten piękny zabytek Kościół Świętej Trójcy, dzisiaj zwaną Dolnośląską Perłą Manieryzmu. Również po 400 latach marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski dba o zabytki i dba, aby ta dolnośląska perła manieryzmu odzyskała swój blask.
Ostatnie chwile przed spotkaniem dziesięciolecia.
Tak, to jest dla mnie niezwykle ważne spotkanie.
To co, bo wie pan, teraz pytanie. Kopniakiem czy poklepać?
Raczej poklepać.
Powodzenia. Zapraszam.
10 lat konsekwentnego działania. Gratuluję, panie marszałku.
Ostatnie 10 lat przechodzi za chwilę do historii. Życzę panu wszystkiego dobrego w najbliższych wyborach i kolejnych latach.
Panie Cezary, czegoż mógłbym życzyć, jak nie tego samego, co pan ofiarował mi, czyli spełnienia marzeń.
Życzę wiele satysfakcji, radości, służby dla mieszkańców Dolnego Śląska. Cezary pozdrawia Cezarego.
Panie Marszałku, wszystkiego najlepszego z okazji dziesięciolecia.
Panie Marszałku, życzę przede wszystkim dużo zdrowia, bo ono jest najważniejsze. Życzę także kolejnych lat w służbie samorządowej Dolnego Śląska. Bardzo dziękuję za wszystko.
Tak sobie myślę, że dobrze by było, jakby takie kadencje były dziesięcioletnie.
Zdecydowanie nam to odpowiada. Marszałek łączy i to myślę, że to jest kluczowe.